Nieznana Historia Świata, Łukasz Kulak, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej audycji. Dzisiejsze nagranie dotyczyć będzie znów budowli, jakie powstały na terenie Egiptu w czasach starożytnego Egiptu tysiące lat temu. Dzisiaj opowiem o dwóch świątyniach dokładnie, o Ozyrejonie i świątyni Setiego Pierwszego. Są to bardzo ciekawe tematy, które według mnie dobrze pokazują, że w czasach starożytnego Egiptu mieliśmy do czynienia z wykorzystaniem bardzo wysoko zaawansowanej technologii, która nie mogła być dostępna zwykłym ludziom, którzy wtedy żyli na terenie Egiptu. Więc zaczynamy od Ozyrejonu, czyli pierwszej ze świątyń, którą dzisiaj omówię. Na początku warto zaznaczyć, że egiptolodzy, kiedy odkryli tą budowlę, to w zasadzie przez dosyć długi czas mieli problem z zidentyfikowaniem, czym ona tak naprawdę jest, po co została zbudowana. Było kilka teorii. Na początku uważano, że to był akwedukt, później była taka teoria, że Ozyrejon jest grobem królewskim, czy też pozornym grobem, więc ostatecznie ustalono, że po prostu Ozyrejon to świątynia, która była wybudowana ku czci boga Ozyrysa. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to, to naukowcy zawsze opisują dane budowle jako świątynię, jako jakieś tam powiedzmy budowle budowane ku czci określonych bóstw. Do odkrycia tego kompleksu świątynnego doszło w tysiąc dziewięćset drugim roku. Odkrywcami byli Margaret Alice Murray i znany nam William Flinders Petrie. Petrie, czyli ten człowiek, który, którego zdaniem Egipcjanie musieli dysponować znacznie wyższą technologią, żeby obrabiać twarde skały typu granit. Bardzo ciekawa postać, o której kilka słów już wcześniej powiedziałem. Fakt jest taki, że ta świątynia w całości przypomina konstrukcje, które wznoszono za czasów czwartej dynastii, czyli tej dynastii, za której budowano najdoskonalsze w Egipcie piramidy, no ale Oficjalnie przyjmuje się, że to była budowla, która zbudowana była podczas istnienia dziewiętnastej dynastii, więc w czasach znacznie, znacznie późniejszych. Powierzchnia tego Ozyrejonu to jest tysiąc dwieście metrów kwadratowych, naprawdę spory obiekt. Ciekawostka jest taka, że ten, ta, ten Ozyrejon zbudowany został z bloków skalnych granitowych o wadze stu ton. Jest to naprawdę coś niesamowitego. Szerokość tej budowli to jest dwadzieścia metrów, długość trzydzieści metrów. Naukowcy, którzy tam badali tą, ten kompleks cały, doszli do wniosku, że dokładność, z jaką te bloki zostały, powiedzmy, obrobione, to jest, waha się od dwóch dziesiątych milimetra do pół milimetra. To jest naprawdę coś niesamowitego, jak w tamtych czasach można było tak dokładnie obrabiać skały. Ja przypomnę, że na przykład w Pumapunku w Ameryce Południowej tamte bloki są obrobione z dokładnością do jednego, do jednej dziesiątej milimetra, a naukowcy, którzy później chcieli odwzorować wykonanie tej budowli za pom-, tych, tych bloków skalnych za pomocą prostych narzędzi kamiennych, które były w tamtym czasie dostępne, uzyskali dokładność do jednego centymetra, więc to jest jakby ewidentny dowód na to, że zwykłymi, powiedzmy, miedzianymi narzędziami, jakie były dostępne w czasach starożytnego Egiptu, w czasach między innymi dziewiętnastej dynastii, po prostu czegoś takiego nie dało się zrobić. Strabon opisywał tą budowlę jako wspaniała, wzniesiona z nadzwyczajnych monolitów, zarówno pod względem wielkości, jak i precyzji oszlifowania. Jest to na pewno coś godnego uwagi. Zaznaczmy też, że kiedy ta budowla została po raz pierwszy odkryta, jak mówiłem, w tysiąc dziewięćset drugim roku, to ponieważ odkrywcy nie mogli pozyskać wystarczających funduszy, to te prace archeologiczne zostały przerwane na jakieś dziesięć lat i dopiero w tysiąc dziewięćset czternastym roku ponownie te prace zostały podjęte i wtedy oczom badaczy ukazał się, ukazała się budowla wykonana z bloków kamiennych tak wielkich, jakich dotąd nie odkryto w Egipcie. Tak sami opisali to, tą budowlę. W murze obwodowym odkryto siedemnaście małych komór, niewiele większych od wysokości człowieka. Główne pomieszczenie w formie prostokąta dzieli się na trzy nawy, olbrzymie pilastry podtrzymujące równie wielkie architrawy oddzielają główną nawę od bocznych z czerwonego granitu. Jak mówię, no to jest naprawdę niezwykłe, że ludzie w tamtych czasach potrafili takie rzeczy budować i naukowcy do dzisiejszego dnia nie widzą tego, że po prostu czegoś takiego podobnego nawet nie mieli prawa ci ludzie wznieść, ponieważ nie, nie dysponowali wystarczającymi środkami technicznymi, technologicznymi. Co też jest warte podkreślenia, to to, że posadzka w Ozyrejonie znajduje się pod wodą i wyraźnie widać tam schody, które wiodą do podziemi, ale ponieważ ta woda no, nie pozwala na dotarcie do, do tych podziemi, to wciąż nie wiemy, co tam się znajduje. Badacze nie, nie mogą czy nie chcą wypompować wody stamtąd. Jest to problem do dnia dzisiejszego i tajemnica Ozyrejonu mimo wszystko nadal jest aktualna. Co też jest ciekawe, to to, że budowla, która była poświęcona pierwotnie Ozyrysowi, znana jest pod nazwą Domu Milionów Lat. Ciekawa nazwa, ciekawe, do czego tak naprawdę się odnosi. A też jest bardzo interesującą kwestią to, że ta budowla nie jest zorientowana według stron świata, powiedzmy, tak jak są inne budowle w Egipcie względem osi północ-południe, tylko względem osi północ-wschód, jak na przykład świątynia Setiego. I tutaj jest kilka teorii, dlaczego tak się działo. Pierwszą z nich, pierwsza z nich jest taka, że Ozyrejon powstał w czasach prehistorycznych, kiedy nachylenie Ziemi było zupełnie inne i też bieguny były inaczej ustawione, więc no, był, byłby to ślad, że jednak Ozyrejon jest znacznie, znacznie starszy i jest to budowla po prostu no, pochodząca sprzed czasów dynastycznych starożytnego Egiptu. Ja tylko przypomnę, że również budowle w Ameryce Południowej są zlokalizowane, są ustawione, nie, nie są ustawione względem osi północ-południe. Świątynia w Baalbek również nie jest tak ustawiona, czyli jest to dowód na to, że no, musiały one być wzniesione wcześniej. No i jest taka teoria, że świątynia Setiego później została zbudowana i kiedy była wznoszona, to natknięto się na ten Ozyrejon i Seti musiał po prostu zmienić swoje koncepcje dotyczące budowy swojej świątyni i ją ustawić tak, żeby pasowała do tego Ozyrejonu. Jest to bardzo prawdopodobna teoria. I co jest też istotne, to to, że tam w Ozyrejonie znajduje się tak zwany kwiat życia, życia, taka geometryczna figura. I ludzie, którzy badali tą, tą figurę, doszli do wniosku, że tego nie dało się zrobić za pomocą narzędzi, którymi dysponowali Egipcjanie. Ona jest tak delikatnie wytłoczona, bym powiedział, na, na tym bloku skalnym, że po prostu w tamtych czasach nie było takiej technologii, która mogłaby gwarantować takie wykonanie, więc ona musiała być zrobiona po prostu komputerowo, jakimś laserem wypalona czy czymś podobnym, bo, bo inaczej tego nie dałoby się zrobić i jest to ewidentny dowód na to, że w czasach Egipcjan działo się zupełnie co innego niż mówią nam naukowcy, którzy są na takie rzeczy po prostu zwyczajnie mówiąc ślepi. Co jest też istotne, to to, że Ozyrejon, jak mówię, został wykonany z bardzo ciężkich bloków granitowych, ale już świątynia Setiego, która znajduje się w pobliżu, wykonana została z bloków dużo mniej trwałych, to znaczy jest to, są to wapienie i piaskowiec. No, czyli mamy dowód na to, że znów Ozyrejon może być świadectwem po jakichś innych dawnych cywilizacjach, które potrafiły obrabiać tak trudny materiał. A tutaj, kiedy już powstawała ta świątynia Setiego, ludzie nie dysponowali tak wyrafinowanymi technologiami, mogli mieć jakieś jeszcze, powiedzmy, możliwości większe niż to się normalnie przyjmuje, ale nie aż takie jak, jak wcześniej i zdecydowali się na wykorzystanie znacznie łatwiejszego materiału. To tyle, jeżeli chodzi o tą budowlę granitową. Natomiast świątynia Setiego, ona jest przypisywana faraonowi Setiemu, natomiast dokończona została przez Ramzesa drugiego, który również tam pozostawił swoje po sobie ślad w postaci różnych płaskorzeźb, malowideł, które odnoszą się do jego bitew, które, które toczył. Głównie świątynia Setiego znana jest z niesamowitych płaskorzeźb, z kunsztu artystycznego, jaki możemy spotkać tam w tej budowli. Jest to naprawdę coś niesamowitego. No oczywiście, czy mogli tego dokonać Egipcjanie za pomocą prostych narzędzi? Wydaje mi się, że w większości przypadków nie, że precyzja wykonania tego, tych, tych wszystkich płaskorzeźb jest naprawdę niezwykła. Charakteryzuje się przede wszystkim precyzją wydrążenia, szokują subtelnością te płaskorzeźby, taką lekkością. Prostymi narzędziami wydaje mi się, że tego nie dałoby się zrobić.
I w zasadzie też należy podkreślić to, że cała ta budowla, ta świątynia od wewnątrz pokryta jest różnego rodzaju przedstawieniami faraonów, bogów, scen z wypraw wojennych. Jak mówiłem, ściany świątyni pokryte są często płaskorzeźbami na całej długości i szerokości, co, co jest na pewno imponujące ze względu na wysiłek, jaki musiano włożyć, by tego wszystkiego dokonać. I jeszcze jak pomyślimy sobie, że miałoby to być zrobione powiedzmy jakimś dłutem, no to, to w ogóle jest już coś bardzo trudnego do, do wykonania. W świątyni wydrążono listę królów, to są takie trzy rzędy, w których znajdują się trzydzieści, znaleziono trzydzieści osiem kartuszy. Dwa rzędy to przodkowie Setiego, jeden rząd jest to, jeden rząd zajmuje miejsce powtórzone imię tronowe i osobiste Setiego. Ogólnie w tej liście znalazło się miejsce dla siedemdziesięciu sześciu królów Egiptu, ale pominięto władców, którzy byli nieślubni, na przykład Echnatona i Hatszepsut. Natomiast z czego tak naprawdę znana jest ta, ta świątynia Setiego? Każdy z nas kojarzy tą tak zwaną belkę w tej, w tej budowli, która przedstawia różne pojazdy, którymi mieli poruszać się dawni mieszkańcy nie tylko Egiptu, podobno na Atlantydzie też tego typu rzeczy używano. To jest właśnie ta belka, którą teraz widzicie. Tam jest, a ona jest nieodsłonięta do końca, to jest coś ciekawe, chociaż można byłoby to zrobić, ale widocznie mm, nikt nie chce się narażać. W świątyni znajdują się również inne, takie powiedziałbym dziwne płaskorzeźby, które przedstawiają pulpity, tak jakby od komputerów, coś takiego, więc jest to na pewno bardzo ciekawe. Egipt jest niezwykle bogatym miejscem, jeżeli chodzi o te wszystkie archeologiczne znaleziska, w ogóle wiedzę, jaka tam znajduje się, to jest, to jest coś niesamowitego. Nie znam się tak dobrze na Egipcie jak na przykład na Sumerze, ale mogę powiedzieć, że no, na terenach Mezopotamii te wszystkie zabytki zachowały się w znacznie słabszym stopniu. Tamte prace archeologiczne nie są tak bogate jak w Egipcie, więc no, Egipt na pewno jeszcze nie raz nas zaskoczy, tak więc ja już bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Cześć!